Ty podkreślałaś, że nie ma czegoś takiego jak zemsta, ale ona jednak smakuje słodko. To był ostatni zespół, który was tu pokonał. Pamiętasz o tym dobrze?
Pamiętam, bo nie grałam w tym meczu i dlatego może utkwiło mi to w pamięci. Wiem, że to było 3-2, pamiętam i strasznie żałowałam, że nie mogę w tym meczu wystąpić. No i tak naprawdę szczerze powiem, z ręką na sercu, że czekałam na ten mecz od 2 tygodni. Nie miałam nic innego w głowie, tylko właśnie ten mecz. Bardzo mi zależało na tym, żeby jechać na ten finał. Uważam, że po prostu jako zespół zasługujemy, żeby tam być. Że bardzo ciężką pracę wykonałyśmy do tej pory, wykonaliśmy właśnie z całym staffem, także naprawdę ogromnie się cieszę, że jest nam dane tam jechać i na pewno powalczymy.
Po tym drugim secie nie bardzo były nastroje w drużynie takie wesołe, ale ten ostatni, wygrany tak bardzo, ale to bardzo przekonująco i w tak fantastycznym stylu, bo to nie było za darmo. Te wszystkie piłki były bądź obronione, bądź rewelacyjnie zagrane. To chyba dodaje wiary w to, że można ten puchar wygrać.
No oczywiście, że tak. Ja bardzo mocno w to wierzę, zwłaszcza, że naprawdę na treningach czasami robimy takie rzeczy i w taki sposób trenujemy i tak dobrze trenujemy, że później, jeśli byśmy tego nie przeniosły na parkiet, na boisko w trakcie meczu, no to byłoby to po prostu nielogiczne. I wierzę, że właśnie w takich ciężkich chwilach, jak po tym przegranym secie, podnieść się i zawalczyć do samego końca, mimo nie najlepszej dyspozycji wszystkich zawodniczek, bo wiadomo, jest różnie, tak? Każda może mieć lepszy i gorszy dzień, także tutaj właśnie rolę odegrał cały zespół i walka całym zespołem, także strasznie się cieszę, bardzo gratuluję i
No to nam wypada tylko przyłączyć się do gratulacji i poczekać spokojnie na spotkania ligowe i niech ta seria trwa, trwa, trwa i trwa.
oby. Dziękuję bardzo i proszę trzymajcie kciuki w Zielonej Górze.